Dzień dobry. Jedziemy właśnie zobaczyć, czy są grzyby. <laughs> Jesteśmy już w lesie, także zaraz się zobaczymy. No i będziemy wiedzieli, czy warto coś zbierać, czy nie. Trochę padało ostatnio. Ludzie coś tam niby zbierają, ale powiem ci, cisza na grupie to <laughs> może być lipa. No dobra, to zaraz wysiadam i zobaczymy, co tam słychać w wielkim świecie. Pola, łąki, lasy i jeszcze ten taki widok, jak żniwa jeszcze nie są zrobione. Pasuje mi. Pa, jakie ładne widoki, jaka ładna ścieżeczka. Zboże jeszcze jest, także wakacje pełną parą. No, zobaczymy, czy coś jest, czy nie ma. Droga taka wyjeżdżona, jakby jakimś tym jechał. Na gąsienicach. Jakimś traktorem. Aż tak mocno się nie kurzy, więc może jest wilgotno w lesie. Piękna droga, trochę telepie telefon. Muga jest, nożyk jest, wiaderko jest, ale nie wiem, czy będzie potrzebne, to tylko się popsikam na razie tym preparatem i działamy, działamy. O, jakie ładne skarpety, jak u prawdziwego grzybiarza. Dobra, idziemy zobaczyć, czy coś tu rośnie. Mam nadzieję, że się popsikałem <laughs> nie na darmo. Koszyka nie brałem. Może będzie coś tutaj rosło. W sensie nie brałem koszyka, bo po co go ciągać, jak tu nic. <laughs> Jak nic może nie być tutaj. Zazwyczaj coś tutaj było. Ptaszki ćwierkają, teren ładny. Nie jest źle, tylko te muchy końskie latają wszędzie. Trzeba było się chyba całym spryskać. No tak, dobra, idziemy, patrzymy. <laughs> Jakimś muchozolem się spryskać czy coś. No latają jak wściekłe. Pajęczyn, much, wszystkiego tu lata. A grzybów nie ma. Nic nie ma, pa. Tylko muszę chodzić z tym. <laughs> Gałęzią.
No tak. Powiem wam, słaby temat. Rozejrzałem się i widzę, że jest lipa. Generalnie jeśli chodzi o jakieś takie atrakcje, to tyle, że muchy końskie są. <laughs> Dobra, trzeba chyba zawijać żagle, bo tu nic nie ma. No tak. Muszę chodzić z gałęzią, bo nie idzie łazić. Ale też nic nie widzę. Chyba sobie dzisiaj odpuścimy. No to znowu dziś za 2 tygodnie wpadniemy. Jedyne co, to można w samochodzie trochę odetchnąć. Patrzę, nic nie ma. Jakichś komarów, ale to nie sprawdzisz, bo to lata wszędzie. No tak, mogę wam powiedzieć tyle. No, grzybów nie ma. <laughs> Więc taka szybka akcja. Wracamy do swoich stałych obowiązków. No to trzymajcie się, na razie.
No.